Odkryłam, że mój narzeczony spał ze swoimi współpracownicami i kupował im markowe prezenty za ukradzione pieniądze. Teraz siedzi w więzieniu, a jego matka obwinia mnie o to, że go opuściłam. Mam dwadzieścia siedem lat, jestem kobietą i piszę to z anonimowego konta, ponieważ zbyt się wstydzę, by używać swojego prawdziwego nazwiska. Na moim regularnym koncie są wszystkie nasze posty związane z planowaniem ślubu i zdjęcia. Nie mogę nawet na nie patrzeć, nie czując mdłości. Potrzebuję porady, bo szczerze mówiąc, nie wiem już, czy mogę zaufać własnemu osądowi. Pozwólcie, że zacznę od początku. Poznałam Petera, dwadzieścia siedem lat, podczas naszego ostatniego roku na uniwersytecie, dzięki mojej współlokatorce Kelly, dwadzieścia siedem lat. Kelly wtedy spotykała się z współlokatorem Petera, a my wszyscy przebywaliśmy w tej samej paczce znajomych. Peter i ja od razu znaleźliśmy wspólny język. Był zabawny, czarujący i wydawał się bardzo szczery. Zaczęliśmy się spotykać kilka miesięcy przed ukończeniem studiów i przeprowadziliśmy się do tego samego miasta, aby rozpocząć kariery. Przez pierwsze trzy lata było wspaniale. Peter dostał pracę jako młodszy przedstawiciel handlowy w firmie technologicznej i szybko awansował na stanowisko menedżera sprzedaży. Ja zostałam pielęgniarką w lokalnym szpitalu. Wspieraliśmy się nawzajem w trudnych, początkowych latach naszych karier. Kiedy miałam ciężkie noce w pracy, czekał na mnie z jedzeniem na wynos. Kiedy miał ważne prezentacje, pomagałam mu się przygotować. Byliśmy zespołem. Jego rodzina przyjęła mnie jak własną córkę. Jego mama Sara, pięćdziesiąt pięć lat, straciła córkę na raka dziesięć lat temu, więc była przeszczęśliwa, że ma mnie w swoim życiu. Regularnie odwiedzaliśmy ich na obiadach, a ona uczyła mnie rodzinnych przepisów. Jego tata James, pięćdziesiąt siedem lat, był cichy, ale zawsze traktował mnie z szacunkiem i życzliwością. Moja rodzina również kochała Petera. Mój brat Mike, trzydzieści lat, i Peter stali się nierozłączni. Wspólnie jeździli na ryby co miesiąc i grali w tej samej lidze koszykówki. Moi rodzice już wtedy uważali go za swojego syna. Dwa lata temu kupiliśmy wspólnie nasz pierwszy dom. Wymagał remontu, ale byliśmy podekscytowani, że urządzimy go po swojemu. Zaadoptowaliśmy dwa psy ze schroniska, Maxa i Lunę. Peter oświadczył się w zeszłym roku podczas wyjazdu na plażę. To było idealne, nasze rodziny były ukryte w pobliżu, by zrobić mi niespodziankę, gdy powiedziałam tak. Ustaliliśmy datę ślubu na grudzień i planowaliśmy wszystko razem. Przynajmniej tak mi się wydawało. W zeszły piątek wszystko się zmieniło. Wyszliśmy na drinki z przyjaciółmi Petera z uczelni, Tomem, dwudziestoma ośmioma lat, i Lisą, dwadzieścia siedem lat. Tom zna Petera od pierwszego roku studiów i wciąż się przyjaźnią. Świetnie się bawiliśmy, dopóki Tom nie wspomniał o kimś imieniem Rachel.
Był dość pijany i zaczął opowiadać o konferencji sprzedażowej w Vegas w zeszłym roku. Ciągle powtarzał, jak Peter i Rachel zawsze byli razem, mieli prywatne kolacje i chodzili do swoich pokoi, by ćwiczyć prezentacje. Poczułam, jak żołądek mi się ściska. Peter nic mi nie wspomniał o Rachel, kiedy wrócił z tej konferencji. Powiedział, że głównie uczestniczył w sesjach sam i nawiązywał kontakty podczas wydarzeń grupowych. Kiedy spojrzałam na Petera, jego twarz zrobiła się blada. Szybko zmienił temat, ale szkody już zostały wyrządzone. Tej nocy w domu zapytałam go o Rachel. Od razu się bronił, mówiąc, że Tom był pijany i wymyślał. Ale jego reakcja powiedziała mi wszystko. Kiedy następnego ranka był pod prysznicem, zrobiłam coś, czego nigdy wcześniej nie robiłam, sprawdziłam jego telefon. Moje ręce trzęsły się, gdy go otwierałam. To, co znalazłam, sprawiło, że zrobiło mi się fizycznie niedobrze. W telefonie były usunięte wiadomości od Rachel, które udało mi się odzyskać przez kopię zapasową. To nie były tylko przyjacielskie wiadomości. Sypiali razem przez cały tydzień konferencji. Były tam wyraźne zdjęcia, wiadomości o wymykaniu się do swoich pokoi i plany na kolejne spotkania. Ale to nie był nawet najgorszy fragment. Znalazłam podobne wątki wiadomości z dwiema innymi kobietami, Jenny z jego biura, którą uważałam za zwykłą koleżankę z pracy, z którą czasem jadał lunch, oraz Sarą z siłowni, którą poznał latem. Spotykał się z nią podczas swoich rzekomych późnych treningów. Kiedy skonfrontowałam go z tymi dowodami, nawet nie próbował zaprzeczać. Załamał się, płacząc, mówiąc, że się pogubił, a inne kobiety nic dla niego nie znaczyły. Twierdził, że zdradził mnie tylko dlatego, że był zestresowany pracą, a nasz związek stał się zbyt komfortowy. Błagał mnie, bym nie niszczyła pięciu lat związku z powodu jego błędów. Mówił, że pójdzie na terapię, zmieni pracę, zrobi wszystko, by mnie zatrzymać. Ale jak mogę mu znowu zaufać? Każde wspomnienie z ostatnich pięciu lat wydaje się teraz splamione. Wszystkie te służbowe wyjazdy, późne spotkania i treningi na siłowni, czy był wtedy z nimi? Ilu jeszcze było kobiet, o których nie wiem? Planował nasz ślub, sypiając z innymi kobietami. Pozwolił mi spędzać miesiące na wybieraniu miejsc i sukienek, kłamiąc mi prosto w twarz. Spakowałam trochę ubrań i pojechałam do mojej najlepszej przyjaciółki, Amy, dwadzieścia siedem lat. Tylko ona wie wszystko. Nie powiedziałam jeszcze mojej rodzinie, bo uwielbiają Petera. Mój brat wciąż się z nim spotyka, zupełnie nieświadomy. Mama Petera ciągle dzwoni i pisze, pytając, dlaczego wyprowadziłam się na chwilę. Myśli, że mieliśmy tylko drobną kłótnię. Ślub jest za sześć miesięcy i za większość rzeczy już zapłaciliśmy. Nasze rodziny zarezerwowały już loty i hotele. Mamy wspólny dom i psy.
Nasze życia są całkowicie splątane. Czy powinnam wszystko zniszczyć, mówiąc prawdę? Czy spróbować mu wybaczyć i iść dalej? Nawet jeśli bym chciała, jak mogłabym iść do ołtarza, wiedząc, że zdradził mnie z kilkoma kobietami? Jak mam zaufać, że tego nie zrobi znowu? Część mnie chce skontaktować się z Rachel, Jenny i Sarą. Chcę poznać ich wersję historii. Czy wiedziały o mnie? Czy było ich więcej? Ale inna część mnie boi się dowiedzieć więcej szczegółów. Co jeśli odkrycie więcej sprawi, że nigdy nie będę mogła tego przezwyciężyć? Czuję się zagubiona i złamana. Mężczyzna, którego myślałam, że znam, nigdy nie istniał. Przyszłość, którą zaplanowałam, przepadła. Mam dwadzieścia siedem lat i muszę zaczynać od nowa, po spędzeniu całej dorosłości z kimś, kto wielokrotnie mnie zdradzał. Od kilku dni nie mogę spać ani jeść. Sama myśl o rozmowie z naszymi rodzinami i opowiedzeniu im wszystkiego sprawia, że robi mi się fizycznie niedobrze. Potrzebuję obiektywnej porady. Czy jestem szalona, myśląc o wybaczeniu? Czy powinnam skontaktować się z innymi kobietami? Jak w ogóle zacząć rozplątywać nasze splecione życia? Czy ktoś przeszedł przez coś podobnego i wyszedł z tego obronną ręką? Aktualizacja jeden. Najpierw chciałabym podziękować wszystkim, którzy skomentowali mój pierwszy post. Wasze wsparcie i rady pomogły mi znaleźć siłę, by drążyć dalej zamiast chować głowę w piasek. Wiele wydarzyło się w ciągu ostatnich dwóch tygodni, a żadne z tych wydarzeń nie było dobre. Po przeczytaniu komentarzy sugerujących, abym skontaktowała się z innymi kobietami, postanowiłam napisać do Rachel przez LinkedIn. Wysłałam jej prostą wiadomość, przedstawiając się jako narzeczona Petera i pytając, czy możemy porozmawiać. Odpowiedź przyszła w ciągu kilku minut i zniszczyła to, co jeszcze zostało z mojego świata. Rachel była kompletnie zszokowana, dowiadując się, że istnieje. Peter powiedział jej i wszystkim w swojej firmie, że jest singlem. Twierdził, że jest właścicielem domu i mieszka z dwoma psami. Pierścionek zaręczynowy, który nosiłam z dumą, opisywał jako rodzinną pamiątkę, którą lubię nosić. Rachel czuła się okropnie i natychmiast zaoferowała, że opowie mi wszystko. Spotkałyśmy się na kawie w zeszły weekend. Przyniosła zrzuty ekranu, zdjęcia, a nawet rachunki z hotelu. Ich romans nie ograniczał się tylko do konferencji w Vegas, jak myślałam na początku. Spotykali się przez osiem miesięcy. Peter latał do jej miasta, twierdząc, że ma spotkania z klientami. Ona przyjeżdżała do naszego miasta kilka razy, a on opłacał jej hotele firmową kartą. Chodzili na randki do restauracji i na pokazy, podczas gdy ja pracowałam na nocnych zmianach w szpitalu. Najbardziej bolesne było to, że Rachel powiedziała, iż Peter często narzekał na samotność i wyrażał chęć ustatkowania się.
Mówił nawet o chęci posiadania dzieci wkrótce, wszystko to, gdy ja byłam w domu, planując nasz ślub i marząc o wspólnej rodzinie. Kiedy skonfrontowałam Petera z tymi nowymi informacjami, jego reakcja mnie zszokowała. Zamiast okazać skruchę, wpadł w złość. Krzyczał na mnie, że wtrącam inne osoby w nasze prywatne sprawy i powiedział, że nie miałam prawa kontaktować się z Rachel. Wtedy wyznał kolejną szokującą rzecz, która sprawiła, że zaczęłam kwestionować całą swoją rzeczywistość. Jenny z jego biura, z którą miał romans, zaszła w ciążę sześć miesięcy temu. Peter zapłacił za jej aborcję i nigdy mi o tym nie powiedział. Jenny chciała zatrzymać dziecko, ale Peter groził, że zaprzeczy ojcostwu, jeśli to zrobi. Przyznał się do tego dopiero dlatego, że Jenny zaczęła mu ostatnio grozić, że wszystko mi powie. Spędziłam tę noc, płacząc w samochodzie zaparkowanym przed naszym domem. Mężczyzna, którego kochałam, spędził lata zdradzając mnie, a potem zmusił inną kobietę do usunięcia ciąży, aby ukryć swoje kłamstwa. Kim jest ten potwór, z którym byłam przez pięć lat? Następnego ranka w końcu załamałam się i powiedziałam wszystko mojej rodzinie. Moja mama płakała, mój tata nie mógł nawet mówić z wściekłości. Reakcja mojego brata Mike'a była najgorsza. Jeszcze w zeszły weekend łowił ryby z Peterem. Kiedy Mike dowiedział się prawdy, pojechał prosto do biura Petera i uderzył go na parkingu. Musiała interweniować ochrona. Teraz Mike grozi oskarżenie o napaść, ponieważ mój zdradzający narzeczony złożył na niego skargę. Rodzina Petera również się dowiedziała. Jego matka Sara przyszła do domu Amy, gdzie mieszkałam. Płakała, mówiąc, że Peter przechodzi trudny okres i że wszyscy mężczyźni popełniają błędy. Kiedy wspomniałam o ciąży Jenny, powiedziała, że powinnam być wdzięczna, że Peter załatwił to tak, by mnie nie zawstydzić. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Bardziej martwili się o pozory niż o to, że ich syn zniszczył życie wielu ludziom. Ostateczny cios nadszedł wczoraj. Jenny znalazła mnie na Facebooku i wysłała mi długą wiadomość z zrzutami ekranów jej rozmów z Peterem. W tych rozmowach Peter był wobec mnie okrutny i lekceważący. Nazwał mnie kontrolującą i nudną, powiedział, że jestem kiepska w łóżku i że oświadczył się tylko dlatego, że jego rodzina naciskała na ślub. Powiedział Jenny, że planował trzymać mnie przy sobie dla stabilności, kontynuując spotkania z innymi kobietami po ślubie. To był mój punkt zwrotny. Kiedy Peter był w pracy, poszłam do naszego domu z moim bratem i kilkoma przyjaciółmi. Spakowaliśmy wszystkie moje rzeczy i rzeczy psów. Zostawiłam pierścionek zaręczynowy na blacie kuchennym z notatką, to koniec. Zablokowałam jego numer i wszystkie jego konta w mediach społecznościowych. Sytuacja po tym wszystkim jest chaotyczna. Matka Petera dzwoni do wszystkich w mojej rodzinie, błagając ich, by przemówili mi do rozsądku.
Jego ojciec nawet zaoferował zapłacenie za terapię par. Peter pojawił się w szpitalu podczas mojej zmiany, robiąc taką scenę, że musiała interweniować ochrona. Wysyła mi nieskończoną ilość e-maili z różnych adresów, odkąd zablokowałam jego numer. Skontaktowałam się z prawnikiem w sprawie domu i innych wspólnych aktywów. Skontaktowałam się również z działem H R firmy Petera, dostarczając dowody na to, że wykorzystywał firmowe środki na swoje romanse. Wiem, że to brzmi mściwie, ale użył naszych wspólnych oszczędności, aby opłacić hotele dla innych kobiet. Chcę, aby wreszcie poniósł konsekwencje swoich działań. Dzisiaj jestem u rodziców, wtulona w Maxa i Lunę. Nie mam pojęcia, co przyniesie jutro, ale wiem, że podjęłam właściwą decyzję. Ślub został oficjalnie odwołany. Z finansowymi skutkami poradzę sobie później. Na razie muszę skupić się na leczeniu ran. Kolejne aktualizacje poniżej. Aktualizacja dwa. Chciałabym powiedzieć, że sytuacja się poprawiła od mojej ostatniej aktualizacji, ale niestety stała się jeszcze bardziej skomplikowana. Ostatnie dwa miesiące to prawdziwa kolejka górska pełna odkryć, nękania i szokujących informacji o tym, kim naprawdę był Peter. Po tym, jak wyprowadziłam się i odwołałam ślub, Peter zaczął rozpaczliwie próbować mnie odzyskać. Codziennie pojawia się w szpitalu z kwiatami lub prezentami, mimo że w zeszłym tygodniu uzyskałam przeciwko niemu zakaz zbliżania się. Ochrona musiała znowu interweniować, gdy próbował śledzić mnie na parkingu po mojej zmianie. Jego mama Sara nadal dzwoni z różnych numerów, ponieważ zablokowałam ją na swoim telefonie. Kilka razy pojawiła się nawet w domu moich rodziców, płacząc i oskarżając mnie o to, że niszczę życie jej syna. Wczoraj w końcu odkryłam, dlaczego są tak zdeterminowani, bym wróciła. Jeden z współpracowników Petera skontaktował się ze mną przez LinkedIn. Okazało się, że Peter nie tylko używał firmowej karty na opłacenie hotelów dla Rachel i Jenny. Od ponad roku defraudował pieniądze z firmy. Tworzył fikcyjne konta klientów i raporty wydatków, aby przelać pieniądze na swoje prywatne konto. Wykorzystał te środki, aby kupować drogie prezenty dla swoich kochanek, torebki, biżuterię, a nawet samochód dla Rachel. Firma odkryła te oszustwa podczas rutynowego audytu, zwolniła go natychmiast i wniosła przeciwko niemu zarzuty karne. Łączna kwota, którą ukradł, to ponad sto tysięcy dolarów. Podczas dochodzenia w jego firmowej skrzynce e-mailowej znaleziono dowody na to, że prześladował i molestował kilka współpracownic. Trzy kobiety złożyły oficjalne skargi o molestowanie seksualne. To wyjaśnia, dlaczego Peter jest tak zdesperowany, aby mnie odzyskać. Bez pracy nie może spłacać kredytu hipotecznego za nasz dom. Jego karty kredytowe są maksymalnie zadłużone z powodu wydatków na romanse.
Jego matka nie może mu pomóc finansowo, ponieważ współpodpisywała jego pożyczkę na samochód, a on już ma opóźnienia w spłatach. Chcą, abym wróciła, żeby pomóc mu spłacać długi i ewentualnie zeznawać jako świadek w jego obronie, jeśli sprawa trafi do sądu. Absolutna bezczelność tych ludzi mnie zdumiewa. Peter zdradzał mnie przez lata, wydawał nasze wspólne oszczędności na swoje romanse, kradł z firmy, prześladował współpracownicę, a teraz oczekuje, że go uratuję. Jego matka miała czelność zasugerować, żebym wzięła pożyczkę na spłatę jego kosztów prawnych, bo rodzina tak robi. Natychmiast skontaktowałam się z moim prawnikiem z tymi nowymi informacjami. Walczymy o to, żeby usunąć moje nazwisko z hipoteki i innych wspólnych kont. Peter zdążył już opróżnić nasze wspólne oszczędności, zanim zamroziłam konto. Twierdzi, że potrzebował pieniędzy na opłaty prawne, ale jego matka przypadkiem zdradziła, że użył ich, aby spłacić Rachel za jakieś luksusowe rzeczy, które zwróciła. Skala jego kłamstw wciąż wychodzi na jaw. Pamiętacie, jak twierdził, że Jenny miała poronienie? Kolejne kłamstwo. Jenny ponownie się ze mną skontaktowała i wyznała, że nigdy nie była w ciąży. Peter wymyślił tę historię, żeby wzbudzić we mnie współczucie, gdy znalazłam ich wiadomości. Jenny przeprosiła za to, że nie powiedziała mi prawdy wcześniej, ale powiedziała, że Peter groził, że ujawni kompromitujące zdjęcia, jeśli skontaktuje się ze mną. Jego przyjaciel Tom w końcu wyznał wszystko. Peter zdradzał mnie już od pierwszego roku naszego związku. Jedynym powodem, dla którego Tom wspomniał o Rachel tamtej nocy w barze, było to, że myślał, że Peter w końcu wyznał mi prawdę. Peter wielokrotnie chwalił się, jak łatwo było mnie oszukiwać, bo pracowałam na nocne zmiany i mu ufałam. Obecnie współpracuję z prawnikiem, aby chronić się finansowo. Dom prawdopodobnie pójdzie na licytację, ponieważ Peter nie może spłacać kredytu. Mój prawnik robi wszystko, aby moja historia kredytowa nie została zrujnowana w tym procesie. Zaczęłam terapię, aby poradzić sobie z tą traumą. Niektóre dni wciąż są trudne, a ja nie mogę uwierzyć, jak bardzo mnie oszukał. Mój brat Mike nie ma już żadnych zarzutów, ponieważ po wyjściu na jaw oszustw Petera firma wycofała oskarżenia. Mike wciąż mówi, że chciałby dokończyć to, co zaczął, ale przekonałam go, aby zostawił to karmie. Skupiam się teraz na odbudowie swojego życia. Szukam nowej pracy w innym mieście. Max i Luna są zdrowi i pomagają mi przetrwać ten trudny czas. Jeśli będą kolejne aktualizacje, dam wam znać, ale myślę, że ta historia zbliża się do naturalnego zakończenia. Peter sam stworzył swój koszmar, teraz musi w nim żyć. Aktualizacja trzy. Od ostatniej aktualizacji minęło sześć miesięcy i wiele się zmieniło, głównie na lepsze.
Dom został przejęty przez bank, ponieważ Peter nie był w stanie spłacać kredytu. Mój prawnik zadbał o to, by moja historia kredytowa nie ucierpiała i usunięto moje nazwisko z wszystkich wspólnych kont. Straciłam trochę pieniędzy, ale uważam to za cenę wolności. Przeprowadziłam się do Bostonu, żeby zacząć od nowa. Max i Luna uwielbiają nasze nowe miejsce. Mam lepszą pracę w dużym szpitalu i kupiłam małe mieszkanie, które jest idealne. Peter został skazany na dwa lata więzienia za defraudację i musi zwrócić wszystkie skradzione pieniądze. Jego życie legło w gruzach. Rachel zaczęła spotykać się z jego przyjacielem Tomem, co jest pewnego rodzaju ironią. Jego matka Sara nadal próbuje się ze mną kontaktować przez znajomych, błagając mnie, żebym wsparła jej syna. Zablokowałam każdą osobę, która przekazuje mi jej wiadomości. Peter przegrał wszystko, ale ja odzyskałam coś cenniejszego, swoją wolność i godność. Na nowo układam swoje życie i jestem spokojna, że karma zrobi swoje. Max, Luna i ja zaczynamy wszystko od nowa. Czas na nowe początki. To był finał mojej historii. Po ostatniej aktualizacji zdecydowałam, że nie ma już sensu wracać do przeszłości ani zajmować się dalszym losem Petera. Jego życie legło w gruzach na jego własne życzenie, a ja w końcu zaczynam nowy rozdział pełen nadziei i spokoju. Życie w Bostonie przyniosło mi niespodziewane szczęście. Max i Luna rozkwitają w nowym otoczeniu. Park w pobliżu naszego mieszkania jest ulubionym miejscem naszych codziennych spacerów. Praca w większym szpitalu dała mi nie tylko wyższe wynagrodzenie, ale również nowe poczucie celu. Codziennie spotykam ludzi, którzy walczą o swoje zdrowie i życie, co przypomina mi, jak silna mogę być, nawet w obliczu trudności. Po raz pierwszy od bardzo dawna czuję, że mam kontrolę nad swoim życiem. Moja terapia bardzo mi pomogła w ułożeniu emocji i zrozumieniu, że zasługuję na miłość, która jest szczera i prawdziwa. Powoli otwieram się na nowe relacje, zaczęłam spotykać się z kimś, kogo poznałam przez znajomych z pracy. To nic poważnego, ale to dla mnie ogromny krok. Po tym wszystkim, przez co przeszłam, wiem, że muszę budować nowe relacje ostrożnie, na solidnym fundamencie zaufania. Rodzina jest moim największym wsparciem. Brat Mike i jego narzeczona są dla mnie inspiracją, ich nadchodzący ślub przypomina mi, że prawdziwa miłość jest możliwa. Bycie druhną na ich weselu to zaszczyt, którego nie mogłabym sobie wyobrazić kilka miesięcy temu, gdy wszystko wydawało się takie mroczne. Peter nadal przebywa w więzieniu i prawdopodobnie będzie miał problemy finansowe przez długie lata. Jego matka Sara, mimo licznych prób kontaktu, nie zdołała już wywrzeć na mnie wpływu. Blokuję wszystkie próby komunikacji z jej strony i nauczyłam się, że nie jestem odpowiedzialna za naprawianie ich rodzinnych błędów. Dzięki wsparciu przyjaciół, rodziny i mojej terapii czuję, że zamknęłam ten bolesny rozdział życia.
Moja przyszłość jest otwarta i pełna możliwości. Jeśli ktoś z was przechodzi przez coś podobnego, pamiętajcie, nawet w najciemniejszych momentach można znaleźć siłę, aby zacząć od nowa. Nie bójcie się podejmować trudnych decyzji, bo często są one kluczem do odzyskania wolności i szczęścia. To już koniec tej historii. Max, Luna i ja jesteśmy szczęśliwi, a ja jestem gotowa na wszystko, co przyniesie życie. Dziękuję wszystkim, którzy wspierali mnie w tej podróży, wasze słowa dały mi siłę w chwilach, gdy myślałam, że jestem sama. Czas na nowe początki, pełne nadziei i możliwości. Duże czarne serce.